Jakiś czas temu szwedzcy naukowcy przeprowadzili swego rodzaju doświadczenie czy eksperyment. Zapytali oni 9000 szwedzkich piętnastolatków, jak często spożywają ryby. I część z nich spożywała je rzadko, to znaczy poniżej raz w tygodniu, a część z nich spożywała je powyżej jednego raza w tygodniu. I co się okazało? Sprawdzili wtedy oceny tych uczniów i wyniki były jasne. Uczniowie, którzy spożywali częściej niż raz w tygodniu ryby morskie, mieli lepsze oceny niż ci, którzy zjadali je rzadziej. No i myślę, że wynik bardzo fajny, ale wyobraź sobie, że w wieku 18 lat tych uczniów, tych samych, z tej samej grupy, skierowano na testy IQ. I znowu okazało się, że ci, którzy spożywali częściej ryby, wyniki testu IQ mieli wyższe. No i chyba jasno pokazuje to, że jednak warto spożywać tłuste ryby morskie, warto dostarczać tych kwasów EPA i DHA w kontekście chociażby pomocy naszym dzieciom w zbieraniu tych wszystkich informacji, które w szkole są im tak potrzebne.